Eni, spójrz!
Co się stało?
Dosięgła nas żelazna podkowa mroku.
Gdzie są moje kury?
Skończyła się kawa. Co to ma być?
To znak dzikiego grzywacza. Był tutaj.
Znalazłem kurczaki.
Chwila, moment. Gdzie jest chudzinka?
Kto to zrobił?
Twoja kura odebrała mi moją rolę.
A? A? Moja forteca! Ani, musisz coś zobaczyć.
Co? Jerry mówi, że chudzina popsuła jego zamek.
Czemu chudzina?
Wysłał mi to. Jerry niechcący mocno ją wystraszył, a przy Klarze i Hestonie została poturbowana. Chudzinka chce wyrównać rachunki.
Tak samo jak dziki grzywacz.
Słodka, słodka zemsta będzie moja!
Twoja figurka zrobiła jej pranie mózgu! Chudzinka myśli, że jest dzikim grzywaczem i odgrywa się na tych, którzy ją skrzywdzili! Do kogo jeszcze może mieć żal? O, sklep z komiksami! Może dorwać Briana!
Może dorwać mężnego konia! To znaczy Briana. Biedny Brian.
Eni!
Brian, co się stało?
Kiedy tata stąd wyszedł, pojawiła się ta szalona kurka gdacząca coś o zemście i że pożałuje dnia, w którym się urodziłem, a potem zniszczyła wszystkie mężne konie.
Zrozumiałeś to z jej gdakania?
To było oczywiste, patrząc na kontekst jej mowę ciała. Nadal jest w sklepie! Musicie ją powstrzymać!
Musimy wybić jej z głowy, że jest dzikim grzywaczem. Ale jak?
Tylko jedna rzecz może pokonać dzikiego grzywacza. Mężny koń i jego karzący laser dobrej woli.
Ale zniszczyła zabawki.
Tej nie.
Ani kroku dalej, grzywaczu! Sprawiedliwości stanie się zadość. Zawsze bądź dobry dla innych.
Co się stało?
Pewnie bateria padła.
E, proszę, zróbcie coś!
Kucek, spróbuj podłożyć mu głos.
Ale mówiłaś, że...
Wiem, że dasz radę, Kucek.
E,
Z moją pomocą w galaktyce zapanuje pokój i sprawiedliwość. Przepadnij, posłańcu mroku!
Brzmisz dokładnie tak jak mężny koń.
Pamiętaj, żeby mówić proszę i dziękuję. Myj zęby po każdym posiłku. Przepadnij, wredna zarazo!
Kucek, naprawiłeś chudzinkę.
o, mało brakowało. Chyba powinienem wam podziękować?
Nie ma za co, obywatelu.
Okej, możesz już przestać.
Nie potrafię. E?
Znalazłeś naszą maskotkę.
Wszędzie szukaliśmy naszej kurki.
Spójrz na siebie, chudzinko. Ładnie ci w tym kasku.
Odłóż to, odłóż to.
To naprawdę fajna alejka.